Wiatrówka do samoobrony? Gdy czasem słyszę różne argumenty sklepów o efekcie psychologicznym albo domorosłych speców od szkoleń taktycznych, no ale jakby trafić w czuły punkt napastnika, oczy czy puls, proszę cię człowieku, jedyne w co można trafić to w humorystyczny gust zainteresowanego. Chyba najskuteczniejszym wykorzystaniem jakiejkolwiek wiatrówki w limicie byłoby machanie nią na oślep. Zapamiętaj raz na zawsze, wiatrówka jest tylko i wyłącznie do rekreacji, do zabawy. Poza tym mało która kupowana w sklepie czy w sklepach internetowych dochodzi w ogóle do limitu siedemnastu dżuli. Absolutnie nie przyda się do obrony przed czymkolwiek, może przed wściekłymi wróblami. Na apokalipsę zombie już bardziej przydatna byłaby siekiera. Dla porównania, wyhajpowana i wyśrubowana wiatrówka siedemnaście dżuli kontra pierwszy lepszy kałach około dwa tysiące dżuli, a w przypadku broni krótkiej z amunicją dziewięć dziewiętnaście około czterysta dżuli. To może chociaż ta mała popierdółka dwadzieścia dwa L R, boczny zapłon. To i tak sto sześćdziesiąt dżuli, czyli prawie dziesięć razy więcej. Dlatego zapamiętaj raz na zawsze.